Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, tym razem ze słynną różą. Ja Wam chcę pokazać, jak zrobić różę ze sznurka bawełnianego o grubości trzech milimetrów. Robię ją ze sznurka bawełnianego o grubości trzech milimetrów, bo ja na takich sznurkach pracuję, robię takie torby, koszyczki, więc chciałam zrobić taką różę, zobaczyć, jak będzie wyglądała. Wyszła fajnie, całkiem zgrabnie, więc pomyślałam sobie, że wyjdę Wam naprzeciw i zrobię też taki filmik. Moi drodzy, moja róża jest zrobiona ze sznurka bawełnianego o grubości trzech milimetrów z rdzeniem poliestrowym w środku. To jest takie coś białe, co znajduje się w środku sznurka. Nie wiem, czy to bardzo dobrze widać. Chyba widać. I robiłam tą różę sznurkiem, szydełkiem o grubości sześć milimetrów. U mnie jest to szydełko akurat tulip. Czerwone, takie ładne, zgrabne, bardzo fajnie się nim robi, ale to jest jakby mniej ważne w tej chwili, tylko rozmiar jest ważny. I ja to robiłam ze sznurka. Dlaczego to podkreślam? Dlatego, że żeby osiągnąć taki efekt i taki rozmiar, jaki Wam za chwilę pokażę, no to trzeba zrobić w takie, z takiego rozmiaru sznurka, o jakim ja tutaj mówię i na jakim ja tutaj pracuję. Ja pracuję na takich sznurkach, bo najczęściej takie sznurki używam do robienia moich toreb, dlatego postanowiłam zrobić taką różę. To, co za chwilę Wam w tym filmiku pokażę, to jest róża na czterdzieści oczek łańcuszka i pozwala nam to na osiągnięcie róży o wielkości trzynaście na trzynaście centymetrów. I myślę, że to jest taki fajny, optymalny rozmiar tego kwiatka, dlatego że zobaczcie, macham sobie nim tutaj, używam go już tutaj tu w tym moim poprzednim koszyczku i te płatki są po prostu stojące i trzymają tak fajnie formę. Nie klapią nam na dół, nie opadają, tylko trzyma ta róża fajną taką formę, cały czas swój kształt, że to wiadomo, że jest to może niekoniecznie róża, ale że jest to po prostu kwiatek. Ale Wam zostawiam dowolność. Możecie zrobić sobie większą, możecie zrobić sobie mniejszą. Popróbujcie po prostu, jak to będzie wyglądało, czy też będzie trzymało kształt, czy nie. Ja potrzebowałam taki rozmiar, więc taki zrobiłam i z takim rozmiarem przychodzę do Was i Wam chcę też pokazać tutaj za chwilę krok po kroku, jak zrobić taką różę o takich wymiarach. Więc zapraszam Was do dalszej części, a tam krok po kroku pokażę Wam, jak ją wykonałam.
Na początek robię sobie łańcuszek z czterdziestu oczek. Ilość oczek musi być podzielna przez cztery. Zostawiam sobie dłuższą taką końcówkę, około dziesięć centymetrów. Podkładam pod sznurek szydełko i robię sobie taką zabezpieczającą pętelkę. Pierwsze oczko łańcuszka jest moją zabezpieczającą pętelką. Następnie robię czterdzieści oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czterdzieści oczek łańcuszka. Następnie robię słupek, wbijając szydełko. Raz, dwa, trzy, w czwarte oczko od łańcuszka. Wbijam szydełko i robię słupek. Cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I w to samo miejsce, w którym zrobiłam pierwszy słupek, robię jeszcze jeden słupek, czyli podwijam szydełko pod sznurek, wkładam w to samo oczko, wyciągam sznurek na zewnątrz. Na szydełku mam trzy pętelki, chwytam za sznurek, przeciągam przez pierwsze dwie, chwytam za sznurek roboczy i przeciągam przez pozostałe dwie pętelki. I wyszło mi tutaj coś takiego. Następnie robię słupek raz, dwa, trzy w czwartym oczku od tego oczka, w którym przed chwileczką zrobiłam słupek. Czyli nawijam sznurek, wbijam w czwarte oczko i robię słupek. Robię cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Wbijam w to samo oczko i robię słupek. Tak? Słupek, cztery oczka łańcuszka i słupek w to samo oczko. Teraz robię słupek. Raz, dwa, trzy w czwartym oczku. I tak do końca rzędu. I wyszło mi coś takiego. Teraz robię dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Odwracam robótkę na drugą stronę i moi drodzy, pod każdym tym łukiem łańcuszka będę robiła dziesięć słupków. Nawijam sznurek, wbijam się pod łańcuszek i robię pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przeciągam sobie, żeby tutaj było miejsce. sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Mam zrobione dziesięć słupków i teraz tutaj między łukami łańcuszka, tak? Łuk łańcuszka, łuk łańcuszka, między łukami łańcuszka wbijam się tutaj po prostu pod, w to miejsce, w tą lukę. Tu będę robiła półsłupek, czyli wbijam się w tą dziurkę i robię półsłupek, tak? Tak po to, żeby zaokrąglić ten łuk nasz. I znowu pod łuk z łańcuszków z poprzedniego okrążenia wbijam szydełko i będę robiła dziesięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam zrobiony kolejny łuk i teraz między łukiem i łukiem wbijam się w tą przestrzeń i robię półsłupek. I tak aż dojadę do końca rzędu. Koniec. Mamy wszystko już tutaj zrobione. Takie ładne coś nam tutaj, taki zawijasek ładny nam wyszedł. Teraz obcinam sobie końcówkę sznurka. Ja sobie zawsze obcinam troszeczkę dłuższą, nie żałuję tutaj tego sznurka, dlatego żeby później było mi wygodnie to wszystko przymocować. Wyciągam z ostatniego oczka sznurek. Teraz przede mną jest naj, najtrudniejsza część, mianowicie y, chciałabym ją razem z Wami zszyć i uformować, ale na to jakby nie ma żadnego wzoru, więc wszystko tutaj robimy intuicyjnie. Chodzi o to, żeby jak najładniej ją uformować, tak? Potrzebna nam jest do tego igła, duża igła z grubym oczkiem, taka dziewiarska. Przewlekamy sobie końcówkę i zaczynamy formować tego kwiatka, tak? Ja sobie najpierw, pierwsze co robię, to yy, tutaj jakby tak zawijam sobie tą końcówkę, żeby ten płatek w środku był taki zawinięty, o tak jak tutaj, tak? Taki do środka, żeby nam się schodził. Więc zawijam sobie tą końcówkę w taki sposób, że zaczepiam sobie ją tutaj, o, I teraz, tak jak mówiłam, nie ma wzoru, więc zaczynamy troszeczkę improwizować po to, żeby ładnie tego kwiatka tutaj zszyć, tak? Zaczepiamy sobie tutaj początek, będzie nam po prostu łatwiej. O! I teraz w ten sposób powolutku formujemy kwiatka, raz koło razu dokładnie zszywamy go. I tak wygląda moja róża po skończeniu. Tu jest poprzednia róża, tu jest poprzednia róża przy tym koszyczku, jaki widzieliście. I mam jeszcze jedną taką ładną różyczkę zrobioną ze srebrną nitką. Jeśli to, co zobaczyliście w tym filmiku, Wam się podoba, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka pod spodem, pod filmikiem, napiszecie kilka słów w postaci komentarza, co sądzicie o tego typu filmiku, czy o tym konkretnie filmiku. Na sam koniec zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i kliknijcie sobie w dzwoneczek, to będziecie dostawać powiadomienia o każdym kolejnym wrzuconym nowym filmiku na kanał. Dziękuję Wam za odwiedziny, za oglądanie, za komentowanie, udostępnianie, e, ciepłe słowa. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!